Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, ja jestem Sawic, a dzisiaj, moi drodzy, pogadamy sobie o botach w Hearthstone. Po pierwsze, co to jest bot? Bot, od słowa robot, jest to program imitujący zachowanie człowieka korzystającego z komputera. Jednak do czego służą konkretnie boty w Hearthstone? Boty w Hearthstone, jak łatwo się domyślić, rozgrywają za nas partię. Służy to do farmienia złota lub też do nabijania wygranych daną postacią. Jednak jak domyślić się, czy grałem z botem? Bot, ponieważ jest tylko programem komputerowym, czyli kawałkiem skryptu, który ktoś napisał, nie będzie zachowywał się identycznie jak człowiek grający w Hearthstone. Wyróżniamy cztery podstawowe wizualne zasady, które mogą nam pomóc rozpoznać, czy graliśmy z botem. Po pierwsze, dwie najczęściej wybierane klasy to szaman bądź też czarnoksiężnik Zoo, zwany Zolokiem. Po drugie, bot zawsze będzie miał wyznaczony odstęp między wykonywaniem ruchów. To znaczy po przekazaniu mu tury zawsze będzie odczekiwał tyle samo przed wyrzuceniem pierwszej karty i odpowiednio przed zagraniem kolejnych i przekazaniem tury do nas. Po trzecie, jeśli przyglądacie się ręce waszego przeciwnika, często widzicie, że on najeżdża na swoje karty, podświetla je, czy też podświetla swoich stronników. Bot nie będzie tego robił. Jedyne podświetlenie, jakie możecie zobaczyć, będzie to podświetlenie tuż przed wykorzystaniem danej karty, zaatakowaniem stronnikiem, bądź też rzuceniem zaklęcia. I po czwarte, boty nie wysyłają emotek, nie odsyłają powitań, bądź też nie komentują waszych ruchów finezyjnym spalicie światłość. Skoro jesteśmy świadomi, że w Hearthstone występują boty, które są naruszeniem regulaminu narzucanego nam przez grę, pozostaje jedno zasadnicze pytanie. Jak reaguje producent, czyli Blizzard Entertainment? I tu was, moi drodzy, zaskoczę. Blizzard reaguje. Zaczynając od postów ostrzegawczych, w których zaznacza, że Hearthstone jest to gra, w której kładzie się bardzo duży nacisk na grę fair i jakiekolwiek łamanie tak zwanego Terms of Use, czyli regulaminu gry, będzie prowadziło do wyciągania konsekwencji. A kończąc na banowaniu masowym sześćset osiemdziesięciu kont na chińskim serwerze i wymienieniu ich na forum z nazwy użytkownika.
Jednak to, co nas, zwykłych szarych graczy Hearthstone'a, może interesować najbardziej, to jak my możemy zareagować na botting. Blizzard proponuje jeden bardzo konkretny i prosty sposób. hacks małpa blizzard kropka com. Jest to mail, na którego należy wysyłać jakiekolwiek spostrzeżenia dotyczące cheatów, haków, jakiegokolwiek oszustwa w grach blizzardowskich. Dodatkowo upomina się, aby nie pisać o tym na forum ze względów prawniczych. Skoro dowiedzieliśmy się już, jak wygląda sytuacja z botami w Hearthstone'ie, pokuszę się o kilka słów podsumowania. Moim zdaniem boty jest to po prostu plaga w Hearthstone'ie, która prędzej czy później zostanie wytępiona. Pamiętaj, że kiedy odpalasz bota, nie psujesz zabawy mi, nie psujesz zabawy drugiemu graczowi. Psujesz ją tylko i wyłącznie sobie. Jeśli macie chwilkę, zapraszam Was bardzo gorąco do obejrzenia innych moich spraw związanych z Hearthstone. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.